To ja też chcę sobie ten filmik przesłać.
VideoBlog część trzecia w sumie.
Oktawia też chce sobie... Boże, przestań, bo jestem czerwona. Mówię ci coś? Mogłaś przestać. Jezu, ja nie mogę żyć w takich warunkach, przeprowadzam się do baletnic. Ale mokre.
Kilka słów o sobie, proszę. Nie, serio. Jesteś... Jak masz na imię? Nie wszyscy mogą wiedzieć.
Mam na imię Kinga. Mam na imię Kinga.
Poczekaj, poczekaj. Chwila. Ja będę trzymać.
Mam na imię Kinga. Możecie mówić Kingusia, chociaż w sumie słownik internetowy nie ma słowa Kingusia i proponuje mi Kingustonkę, więc możecie mówić na mnie Kingustonka. Mieszkam z Oktawią, która chodzi naga, i z Dorotą, która chodzi w podartych rajstopach, i z Mitką, która się obcięła.
Dobra, dzięki. Pomachaj. I teraz pani. <laughs>
Lubię herbatę!
Wszystko?
O, Okta, podetnij mi te włosy. Podetnij mi włosy, bo mi się kręcą.
Tak masz na imię?
A, to miało być moje imię.
Podetnij mi włosy, bo się kręcą, a ty jak masz na imię?
W ogóle, ej, ale dziewczyny.
Co za śmieci?
Dziewczyny, widziałyście, jaki był strasznie obrażony na mnie?
Tak.
Jak pogwałciłam jego prywatność tyle razy, kurwa,
Jaką prywatność? Nie widziałaś go w bieliźnie?
No właśnie nie wiem, kiedy do niego wchodzę, kiedy on jest w samych gaciach. Nie chciałabym tego widzieć, zresztą jest obleśny.
Ale ma żonę.
Pogwałciłam jego prywatność.
Nie, tak, poczekaj, z bliska jeszcze raz.
Boże, pamiętam jak na początku byłam u was, on wszedł, a wy tak coś tam, że on ma żonę, no to już niedługo nie będzie jej miał. I myślę się, ojej.
<laughs> To było zajebiste.
Fu, lakier mi wpadł do...
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Oktawia, mam w ustach twój lakier. O, oj.
Co się stało?
Gdzie mój sok?
Tam.
Czemu mam w ustach lakier?